Witajcie kochani, bardzo się cieszę, że towarzyszycie nam na naszym pielgrzymim szlaku po kościołach jubileuszowych naszej diecezji. Dzisiaj zawitaliśmy w szczególne miejsce, jakim jest Sanktuarium Nowych Męczenników na bydgoskich Glinkach. To takie wyjątkowe miejsce, bo uświęcone też szczególną postacią księdza, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który właśnie tutaj odprawiał swoją ostatnią mszę świętą przed męczeńską śmiercią. Zobaczcie proszę kilka kadrów z tego wyjątkowego miejsca oraz posłuchajcie księdza prałata Józefa, który jest tutaj proboszczem, który kilka słów do Was skieruje.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w Sanktuarium Nowych Męczenników w Bydgoszczy, w miejscu szczególnym, nie tylko dla naszego miasta, dla naszej diecezji, ale myślę także dla naszej ojczyzny, bo to właśnie tu, z tej świątyni, po odprawieniu ostatniej mszy świętej wyruszył na męczeński szlak błogosławiony dziś ksiądz Jerzy Popiełuszko. Parafia została erygowana piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku przez błogosławionego prymasa tysiąclecia Stefana kardynała Wyszyńskiego. W zamyśle wielkiego prymasa było, aby w tym miejscu była oddawana cześć i szerzył się kult wszystkich polskich męczenników, poczynając od tych pierwszych z tysiąc trzeciego roku spod Międzyrzecza, aż po męczenników ostatnich czasów drugiej wojny światowej oraz okresu komunistycznego. I jakby z, za zrządzeniem Opatrzności Bożej, jako pieczęć z nieba na potwierdzenie słuszności myśli wielkiego prymasa, zaledwie osiem lat po erygowaniu parafii, właśnie z tego miejsca po odprawieniu ostatniej mszy świętej wyrusza ksiądz Jerzy Popiełuszko, współczesny męczennik za wiarę, za ojczyznę.
Tutaj czcimy go każdego dziewiętnastego dnia miesiąca w roku jubileuszowym w sposób szczególny, modląc się o jego rychłą kanonizację. Tutaj z woli księdza biskupa nasz kościół jest kościołem jubileuszowym, gdzie można zyskać odpust związany z tym szczególnym wydarzeniem w życiu Kościoła. Wiemy, że zwyczajny rok jubileuszowy jest co pięćdziesiąt lat. Mamy to szczęście przeżywać ten rok jubileuszowy i tu skorzystać z wielkich darów Bożego Miłosierdzia poprzez udział we mszy świętej, w nabożeństwach, które tutaj są organizowane w adoracji Najświętszego Sakramentu, po to, by zyskać najpierw dla siebie, ale także dla naszych bliźnich, także i tych, którzy już przeszli do wieczności, łaskę Bożego Miłosierdzia. Serdecznie zapraszamy do wspólnej modlitwy. Niech nam towarzyszy modlitwa i wstawiennictwo błogosławionego męczennika, a my wypraszajmy dla niego jak najszybszą kanonizację.
Wszechmogący, wieczny Boże, Ty w swojej opatrzności uczyniłeś błogosławionego Jerzego Prezbitera niezłomnym świadkiem Ewangelii miłości. Wejrzyj na jego męczeńską śmierć w obronie wiary oraz godności człowieka i za jego przyczyną spraw, byśmy żyli w prawdziwej wolności i zło dobrem zwyciężali. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.